Jestem największym łowcą w tej krainie. Z łatwością wytropię każdą zwierzynę i zgładzę każdą bestię.
Ten trójząb to świętość w moim królestwie.
Potem zgarnę te twoje widły i zostanę władcą lądów i oceanów, a magiczne zwierciadło będzie moją wierną prawą ręką.
Nic z tego, ja służę tylko sobie.
Dogadamy się. Kto by miał mi podskoczyć?
Tatuś! Kto ci to zrobił?
W końcu jestem Gaston.
Uwolnij mojego ojca! Natychmiast! Gastona trzeba powstrzymać.
Jesteśmy gotowe.
Jestem z wami. A ja mam topór. Dobra, dziewczyny, zabieramy się do pracy. Kosz z owocami. <gasps> Nie jedz tego! Szybko! Chyba nie pójdziesz tam sama! Gdzie my jesteśmy? Brawo! Mapa skarbu! Trzymaj łapska przy sobie! Śnieżko? Nie! Moja niezniszczalna zbroja!
Tej dziewczynie zdecydowanie brakuje siódmej klepki.
Nie obraźcie się, księżniczki.
Nigdy się nie poddamy!
LEGO Disney Księżniczka Zamek Przygód.